Jo, siemanko, jestem młody chorąży, jeszcze sobie się nagrywa się. No i dzisiaj będzie, zobaczycie, ja to przeszykowałem coś, jeszcze tego nie mam, ale zagram jeszcze kilka rundek. Jak widzicie, tutaj będzie mega box za 10 pucharków, za 7000. A tutaj będzie kolejny mega box. Tak to później zrobię, ale to nie będziemy ten grać, po prostu sobie zrobię rankę po prostu na Karlu i będziemy grać na Karlu. I pierwszy megabox myślę, że będzie właśnie... Okay? Chyba że zrobię pierwsze miejsce. No i to. Dobra, lecimy. Pięknie. Ta piperka mi tak grozi. O nie, nie lubiłem. O nie! Się boję trochę, bo wiecie, jak tam spadnę to tak to. Chciałem sobie zabić. No myślę, że zabiję. No, pokonałem. Pokonałem. Pięknie. Tak, przepraszam. 3. Jak zajmę pierwsze miejsce, będzie dobre. I będę miał akurat dwa od razu parki. Dwa megaboxy. No. Dobra, Edgar zabił Franka. Gdzie będziemy to bij Franka, więc z niej tam, będę niej tam się tam nawala. Tutaj chyba ten był chyba ośmiobitowiec, 8-bit. Tak, tak. Kolejny Edgar, o Colette umarła przez Edgara. Chyba tamtego, a on chyba na mnie wskoczy i będziemy grali tylko na dwóch rundach. Być chyba. No i pięknie. Dziękuję bardzo. Nie! Torylku mój kochany, nie! Zabijaj. Jest! Jest! Udało mi się ucieknąć jeszcze. Udało mi się ucieknąć. Jest? Nie ma. Okej. Oni muszą teraz walczyć i ja. No bardziej bym tego wolał. A ja myślę, że oni będą mnie robią zasadzkę. Na trzecie miejsce. Ile to będzie? 9:50. Teraz będzie 10. Sorry. No, mogę już zrobić tak, no i tutaj mam megaboxa, ale otworzymy dwa megaboxy razem. Zobaczymy, jakie są szanse, co nie? Spróbuję jeszcze nagrywam. Nagrywam. Dobra.
Tyle wystarczy. Ile dostałem pucharów, to ja zapomniałem, nie wiem, ale chyba 7. Coś, że 3 brakuje mi. To chociaż piąte miejsce, co nie? Chyba tak. Ale bym wolał zapewnić czwarte miejsce. Ósme. Piękne, ósme. Super. Chyba. Nie, dobra. Fajny dzień chyba. Nie. Siódme miejsce mogę zająć raz. Szóste dla karty to będzie +1. Dobra, tutaj popatrzę sobie, jak grają. Niech sobie niszczą skrzynię, ale tutaj sobie tak o szóstej już będę mógł mieć +1, a chyba piąta +2 albo 3. Nie wiem, wiecie? Nie popatrzyłam, ile miałem pucharków. O, piąte. O, i chyba mam zapewnione megaboxa. Jest pięknie. Będzie pięknie 7000 pucharków, będzie na boi kocie. Dobra. I mam jeszcze dwa megaboxy. I otwieram plus 7 to chyba musi być. No i jest. Zobaczymy, jakie szanse. Tak, mamy jakieś 35 gramów. A nie. To będzie na inny megabox, na odcinek inny. Jakie mamy sprzęty? No legendę mamy mało, gadżeta, no, mogę mieć gadżet, ale to jest tego problemu, jak będzie to będzie gadżet. Dobra, na mitycznego mamy nawet dużo i na epickiego zadymiarza też mamy dużo. To lecimy. W sumie nie mamy co się czepiać. W sumie na mityka są zawsze tyle samo, no to więc i dlatego to módlcie się, żeby było 6. Będzie 6, będzie 6, będzie 6. Nie ma. Nie ma 6, jest 5. Szkoda. Ja bym tego 5, 6 albo 7. To mogę ulepszyć aż już 4 z 8. Będzie źle, jak będzie w dwóch 5. O, można już to robić, dobra, dobra, to ja później zrobię. Ojej. I 5! Nie no! A to się starałem, żeby to zrobić wszystko, co nie? Ja cię... O nie no. O no. Dobra. To będzie jakiś megabox inny, którego mi się kupi i nagram. Nie? Szkoda. Widzicie, jak mało brakuje, tak za niedługo będzie kolejny megabox, więc też będę to nagrywać, więc... Nara.